Cześć kochani, tak w ogóle, przywitam się z Wami. Dzisiaj mnie naszło, żeby sobie zrobić guacamole z samego rana. Zrobiłam sobie takie pyszotto, może nie tu pokażę, o tu, bo tam był ser. Zobaczcie, jakie piękne. Awokado, czerwona cebulka, papryka, cytryna, trochę oliwki, soli i pieprzu. I grzaneczka. Uwielbiam guacamole. W ogóle awokado uwielbiam. A wy lubicie? Kupiłam dzisiaj w Lidlu kapustę gołąbkową. Tak się właśnie ta kapusta nazywa. Kapusta gołąbkowa. Kupiłam pasatę i no wiadomo, mięso, ryż i tak dalej, ale akurat mięso jest w lodówce. Za chwilę wszystko wyjmuję i biorę się za gołębie. Słuchaliście tej sprawy? Modelki. Modelki. Proszę, nie nazywajmy tych dziewcząt modelkami. O, a ja wam <laughs> puszczam wam, a ja mam na słuchawkach. Modelka wyjechała do Dubaju i zaginęła. Słyszeliście o tej właśnie dziewczynie? Maszy? No ja właśnie sobie słucham tego podcastu. Nie oglądam, tylko słucham, bo jestem w trakcie odkurzania i mycia podłóg, więc o, pada mi bateria. Więc skończę myć podłogi i zabieram się za gołąbki. Najbardziej w gołąbkach nie lubię wycinania, bo to mnie najbardziej, powiem wam, wkurza, to jest ciężkie. <laughs> Chociaż ja mam i tak takie dwie małe, widzicie, małe one są te kapustki, ale nie lubię tego czegoś tutaj wycinać, wydrążać, bo to jest takie dosyć, no niełatwe, jak dla mnie. Dobra, no ale trzeba się za to wziąć. Mięsko już się smaży, woda na ryż się już gotuje. Znaczy nie, mięsko się nie smaży, cebula się smaży. Mięsko dopiero za chwilę się będzie smażyć. Na razie musimy wydrążyć tego ciula.
Riley tajemniczo milczał. Twierdził, że niczego nie pamięta i nie Przecież to on, próbowała ją przekonać. Chce zwrócić na siebie twoją uwagę, zmusić cię do rozmowy.
Wydrążyłam ten środek.
Może Tutaj jeszcze wam Nie muszę chyba w tym punkcie dodawać, że to matka miała rację.
Wydrążyłam, udało się. I tutaj mi się bardziej udało. Widzicie? Jest głębszy. Okej, z obu tych kapustek wyszło mi mniej więcej tyle liści.
20.
Z tej może jeszcze coś może, słuchajcie, wykaraskam, ale nie jestem do końca pewna. Tutaj już jest mięsko z ryżem. Tutaj ułożyłam w tym garnku liście, żeby włożyć już zawinięte gołąbki. No i zaraz będę robić bulion, później sos. No ale na razie to najważniejsze zadanie, czyli te gołąbki pozawijać. Musimy najpierw usunąć, jakie to jest gorące, tym się zajmiemy najpierw, bo tutaj już jest, o, tutaj to musimy nożem usunąć na płasko. No i będziemy zawijać nasze gołębie.
No to do roboty. Ja nie wiem, dlaczego moje gołąbki wyszły takie mikroskopijne. Dziewczyny, czy wy wiecie? Nie no, chyba przez tą gołębiowską kapustkę mini. No, takie malutkie wyszły. <laughs> No cóż, dobra. Gotuję bulion, robię sos i zaraz będzie żarełko. Będziemy testować na żywo moje gołębie. Ciasno są tutaj ściśnięte, więc nie powinno się z nimi nic wydarzyć. Tak wyglądają moje gołębie. Moje mini, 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 mini gołąbki. <laughs> Ale mi się chciało gołąbków. Ło, ale miałam smaka na gołąbki. Jadę właśnie kupić Oliwierkowi okładki tym razem, bo już dostał książki. Powiem wam, że w tym roku mają takie opóźnienie z tymi książkami, że no już tydzień czasu pochodziły do dzieciaki do szkoły bez książek. Dopiero teraz dostały część. Druga część będzie może w przyszłym tygodniu. Także na te książki, które ma, jedziemy właśnie kupić okładki. U Maryczki się udało. No, jakoś dostała od razu wszystkie książki. U Oliwierka w klasie jakaś jest taka, jakieś takie zamieszanie dziwne i opóźnienie straszne. No, ale jadę, kupię, a najwyżej pojadę drugi raz kupić na resztę tych książek. I wiecie co, tak sobie pomyślałam, że przy okazji, jak już kupię te okładki, to zajadę też do Rossmanna kupić sobie jakieś maseczki do twarzy, bo pokończyły mi się, a muszę, kurde, trochę zadbać o tą skórę. Co prawda ona jest w bardzo dobrym stanie, żadnych tam, wiecie, wyprysków nie mam, ani żadnych podrażnień, czy tych po wypryskach, jak one się nazywają? Jakieś ślady, to jak to się nazywa? Przebarwienia, tak? To nie mam czegoś takiego, ale po prostu czuję, że potrzebuję nawilżenia, jakiegoś oczyszczenia, dlatego stwierdziłam, że pojadę, bo mi się pokończyły wszystkie maski. Już naprawdę zużywałam takie po starocie i takie końcówki końcówek, że aż wstyd. Zawsze tyle miałam, nie? Ja to taka maseczkara byłam zawsze, miałam tak dużo maseczek. A teraz, jakbyście zajrzały dziewczyny, tam gdzie ja maski trzymam, to byście się za głowę złapały. Ani jednej. Wczoraj wykończyłam wszystkie. No mówię, końcówki końcówek tak naprawdę. No i dzisiaj też się chcę zająć tymi włosami. Naoliwić je. Naoliwić. <laughs> No, naolejować i sobie je umyć na świeżo.
Jeszcze przed wieczorem to zrobić, żeby mi wyschły, tak samoistnie, bez używania suszarki. A jutro, słuchajcie, mam gości. Przyjeżdża moja przyjaciółka, czyli moja tak zwana siostra, bo ja wiecie, że mam siostrę rodzoną, ale mam drugą taką, którą ja nazywam siostrą, że moje siostry z Londynu, nie? No to ona jest moją przyjaciółką, ta druga. Ale ja nazywam ją siostrą, więc no niech będzie, że moja siostra <laughs> z Londynu, ale nierodzona, przeżywana. No to ona przyleciała do Polski tydzień temu w odwiedziny właśnie do rodziny i przy okazji też odwiedzi nas. Więc szykujemy obiadek, rybkę usmażę mintaja. Tak myślę, żeby właśnie zrobić z ziemniaczkami, z surówką, bo dziewczyny nie jedzą mięsa, więc właśnie zrobię rybkę, a mam mintaję, więc usmażę mintaja, surówkę do tego. I co? I ciasto. Ciasto kupię, czy zrobię? Chyba raczej kupię. Czekajcie, tędy sobie pojedziemy. Wow, jaki tu jest korek. No, masakra. No, także takie popołudnie będzie. Przy obiadek, kawka, herbatka i ciacho. Także zjemy też fajne, jakieś smaczne ciacho, może sernik kupię. No bo jak wiecie, gotowanie to już nie będę piekła ciasta, bo już obiad, wiecie, nie wyrobiłabym się. Dlatego kupię już, po prostu pójdę w kupnę, a obiadek zrobię i sobie posiedzimy. No, także fajnie, cieszę się, że się zobaczymy. No i co? I tyle. Także zabiorę Was do tego Rossmanna, kupię, a nożyki sobie kupię, bo też właśnie mi się w sumie skończyły już. Te rosmanowskie są, powiem Wam, najlepsze. Nie dziewczyny Hebe, nie żadne Temu, tylko właśnie Rossmann. Najlepsze są te nożyki stamtąd. Fakt, że 4 kosztują 20 zł, ale powiem Wam, że się opłaca. Bo są wielorazowego użytku, ale są naprawdę świetne i wiedziałam, że znowu będzie przejazd zamknięty. Ja w ogóle ostatnimi czasy się nie maluję. Nie wiem, czy zauważyliście, czy nie, ale na filmach jestem niepomalowana. Nie wiem, jakoś mi się ostatnio nie chce malować, a że skórę mam w dobrym stanie, w dobrej kondycji, to tak twierdzę, że bez sensu. Tym bardziej, że jakoś rzadko tak z domu wychodzę, żeby wyjść i się malować. Tak wygląda moja skóra, więc nie jest w złym stanie, nie? To jest typowo bez żadnego kremu BB, bez niczego, więc nie jest źle. No, postoimy troszeczkę na tym tutaj przejeździe kolejowym. Słuchajcie, pogoda nam się troszeczkę tak jak dla mnie poprawiła. <laughs> Czyli mam na myśli to, że zrobiło się chłodniej, już nie są upały, więc super. Bo mnie wcale te upały jakoś, powiem wam, nie odpowiadały już teraz. Jakoś jesień, wrzesień to już nie upały. Więc ja już myślę typowo o jesieni.
I o tym, żeby przyozdobić sobie balkon. Muszę sobie w ogóle zrobić porządek na balkonie, kupić sobie wrzosy i zrobić taki typowo jesienny vibe na balkonie. No, także będziecie na pewno go robić ze mną, ale na razie to muszę kupić wrzosy. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro do Dino podjadę. Jak starczy czasu, to dzisiaj, jak nie, to jutro i zajmiemy się balkonikiem.
Tak, tym to może pani wszystko kryć. Tym to pani, tak, dosłownie po prostu wszystko jak się pani maluje, to tym przykryje, żeby po prostu było. A gdzie są większe takie małe?
Pokaż. Takie buciki kupiliśmy. Do wszystkiego ci będą pasować bardziej niż te czerwone, no nie? Trzymaj. Kupiłam Oliwierkowi takie klasyczne czarne Reeboki, bo ma takie czerwone... Jak się nazywają te buty, synu, co ty je masz?
Szafki.
Szaki? Takie coś, ale one są, powiem wam, no czerwone, nie do wszystkiego pasują, więc stwierdziłam, że dokupię mu takie czarne. O, no i super.
O, 5 zł.
Oderwij sobie to. Idziemy odebrać jeszcze gadki z Sinsay. Kupiliśmy zdrapki. Postanowiłam, słuchajcie, kupować zdrapki za 2 złote. Koleżanka z pracy kupuje zawsze i zawsze coś wygrywa. Raz udało jej się 200 wygrać. Więc stwierdziłam, że a co? Może wygramy, będziemy bogaci. 50 tysięcy, 75 tysięcy. Ha! A teraz idziemy odebrać gacie z Sinsay. Stanie w kolejce na Mosłodzi Ponczusiek. Będziecie świadkami naszej wygranej. Którą bierzesz?
Ja mogę tamtą, no 70.
Dobra. O co tu chodzi? Zdrap całe pole. Znajdź 13 i wygraj przypisaną do niej kwotę.
A ja muszę 50 zł na polu bonus.
A ty bonus i wygraj tę kwotę. No dobra.
O.
No to dawaj.
Dobra.
Jezu, nie da się tak jedną ręką.
100 zł.
<laughs> Ja nic nie wygrałam. <laughs> A ty?
Wygrałem 50 tysięcy złotych.
Śmiechu warte z tymi zdrapkami. Pokaż.
A gdzie jest to pole?
Dobra, już i tak wszystko widać, pokaż. A gdzie to jest to pole bonus?
No się nie wiem. Chyba tutaj.
Na polu bonus. <laughs>
Tu.
W pierwszej grze nic nie wygraliśmy, a w drugiej
A w drugiej?
Czekaj. Bonus Ducat.
Synu, nie nastawiaj się.
Bo co tu pisze?
Nie nastawiaj się.
Bonus Ducaty?
Jaki bonus dukaty?
<laughs> No co to jest?
Czyli nie ma.
Chyba nie.
Musiałoby być 50 zł, tak?
No, nie wiem.
Bonus, dukaty jakieś. Czyli znajdź 50 zł.
Co to?
Nie ma, nic nie wygraliśmy.
No nie.
No.
No.
<laughs>
Ale smutno.
Smutna rzeczywistość. A się zmachałam. Wiecie, coś mi żołądek boli. I zrobiłam sobie rumianek z imbirem. Za gorący jeszcze. Co miałam wam powiedzieć? Najpierw to rozpakujemy sobie paczuchę z Sinsay. Bo tutaj kupiłam sobie, tak jak wam mówiłam, gacie. Gaci nie pokazywałam na vlogu, pokazywałam. To i pokażę teraz. Tutaj mamy, ja specjalnie zamówiłam te takie, które noszę na co dzień, czyli bezszwowe, bo tylko w takich mi jest najwygodniej. Kiedyś to ja byłam stringowa dziewczyna, tylko w stringach hasałam. Teraz stringi wyrzuciłam wszystkie, nawet nie mam chyba jednej pary. A mam za to bezszwowe bawełniane gatki. Nie są może to sexy flexi jakieś majteczki, ale najważniejsze, żeby były zdrowe, nie sztuczne. A czy są brzydkie? Rzecz tak naprawdę gustu. Kwestia gustu. Takie i granatowe, bo to są dwie pary. I teraz mamy drugą jeszcze paczuszkę. Czekam, aż mi przyjdzie ten szlafrok, ta piżama, ale jeszcze ani widu, ani słychu po tym zamówieniu. A tutaj mam trzy pary. Kurde, jak to zapakowane. No i tutaj mamy takie. Pierwsze, drugie i trzecie, najzwyklejsze gatki. Ale chodzi mi o to, żeby były bezszwowe, bo wtedy one nie są widoczne, wiecie, w portkach jakichś takich na przykład obcisłych, to ich nie widać. Dobra, pokażę Wam, co kupiłam też. Kupiłam sobie lakier, który był w promocji, to po pierwsze, a po drugie jakiś naturalny. 77% składników naturalnych. Tak on wygląda.
Nie wiem, czy znacie tą firmę Natural Nude Nail Polish Ados Cosmetics. Ale kupiłam, bo mam w tak opłakanym stanie paznokcie, że nawet Wam już nie będę pokazywać. Generalnie nie mam ochoty malować na żadne takie kolory bardzo wyraziste, czyli jakieś czerwienie, ciemne czy nieciemne. Po prostu mam ochotę na takie nudziaki, ewentualnie bardzo delikatne róże. No i takie sobie też kupiłam. Kupiłam też krem z Bielendy. W ogóle widziałyście, dziewczyny, co tam się działo? Tam, w tym sklepie w ogóle nie było... Czekajcie, bo jesteście brudni. Ja, bo to światło i dlatego tak. Czekajcie, ja was wezmę tu, położę. O, Karolci od razu trzeba było tak zrobić. No. No i teraz jest lepiej. Widziałyście, dziewczyny, co tam się dzieje w ogóle w Rossmannie? Promocje były. Promocje na kremy. Do 50 chyba procent. I wszystkie były wykupione. Widziałyście, nie? Znalazłam z Bielendy kurację młodości, krem przeciwzmarszczkowy z ekstraktem ze śluzu ślimaka, złoto 24-karatowe, peptydy, cera dojrzała, również wrażliwa 60+. Co prawda mnie jeszcze trochę zostało do 60, ale ten krem był polecany, więc go wzięłam na noc, w sensie na dzień, bo na noc mam ten z Bielendy, ten żółty. O ten. O. Ten. Maszynka do golenia. Tutaj mamy dwa razy takie pilniczki do paznokci, też najzwyklejsze. No i na to czekałam najbardziej, żeby sobie właśnie kupić te maseczki. To są moje ulubione maseczki. Poczekajcie, bo muszę... A, właśnie, już wiem, czego zapomniałam. Podskoczyć do apteki, żeby sobie kupić w aptece maseczkę glinkową. Po prostu, taką 100% glinkową. Pamiętam, że kiedyś Ania moja kupowała sobie w aptece właśnie w takim pojemniczku. W słoiczku kupowała. Chyba 10 zł kosztowała wtedy. Pewnie teraz więcej, ale macie taki proszek po prostu do rozrobienia. 100% glinka, nie? Bez żadnych tam dodatków. Bo w Rossmannie, powiem wam, kiepskie są maski oczyszczające. Czekajcie. Przepraszam, ale u mnie dziwnym by było, gdybym nie kichnęła na vlogu. Mam dwie ulubione stopy. To są moje ulubienice. O. I to są maski. Widziałyście, dziewczyny, jakie mam paznokcie? Nawet już nie chcę wam pokazać. Mam ogryzki straszne. To jest tak okropne, tak...
Antykobiece. Nie, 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 nie. Paznokcie, Karolciu, są wizytówką kobiety. Więc weź się, dziewucha, w garść. Dzisiaj sobie ogarniam paznokcie. Ale do kosmetyczki nie chodzę na paznokcie i nie chce mi się. Powiem wam, że nie zamierzam chodzić. Także akurat w tej kwestii się nic nie zmieniło. W lampie też nie robię póki co. Więc maluję sobie. Będę malować o takim lakierkiem, który jest bardzo jasny. Więc mamy, dobra, wracając. Taupe Masking na dobranoc i Taupe Masking na zatrzymaj czas. Ta jest fajna, bo jest z peelingiem, z pestkami moreli, a ta jest z ekstraktem lotosu, masło shea, pantenol, witamina E i ekstrakt z Centella asiatica, czyli ta wąkrotka azjatycka. No i oczywiście król nad królami, a raczej królowa nad królowymi. Isana maska w płachcie, Hydro Booster. To jest ta ulubiona moja nawilżająca maseczka. No i tyle. Także ja teraz, słuchajcie, biorę się za paznokcie. Biorę się za naolejowanie włosów. Ryja sobie już ogoliłam. Brwi zrobiłam rano. Także tutaj nic nie muszę robić, poza właśnie włosami. I wieczorem sobie nałożę maseczkę. A i paznokcie ogarnę u stóp i u rąk. O i tyle. No, bo jutro wielkie wyjście też z domu. Bo idę z koleżankami się też spotkać wieczorem. Zmachałam. Najpierw właśnie przyjeżdża do mnie przyjaciółka, do nas. Zjemy obiadek, zjemy później deserek, właśnie to ciasto. A wieczorkiem jadę się spotkać z koleżankami, ale nie na żadne piwko, nic z tych rzeczy. Dobra, co? No i tyle. A, no i te gacie wstawić do prania. Kiedyś, stara ja, to bym kurczę łaziła w takich. No, a teraz to się brzydzę. Widzicie? Tylko krowa zdania nie zmienia. Z czasem człowiek się zmienia. No i dobrze. Nie, no nie założyłabym teraz takiej gaci. Uff. A kiedyś tak, kiedyś takie nowe na majtki bym spokojnie założyła. Tak samo pościel. Jak kupowałam, to od razu. Wiecie, obkładałam, nie? Kołdrę w nową poszewkę. A teraz nie, teraz muszę uprać pościel, zanim ją założę. Zanim ją oblekę. O, może tak. Także no trochę się to pozmieniało. No ładne te majtki, te mi się najbardziej podobają, bardzo ładne. No i M-ki wzięłam w ciemno, ale myślę, że będą dobre. No, na pewno będą dobre. O Jezu. Teraz z każdych gaci trzeba to, o matko, usunąć. Dobra, nie, słuchajcie, nie kupiłam w końcu tych wrzosów. Zabiorę się za to, no jutro nie wiem, bo jutro nie mam jak. Jutro wrócę późno.
Kiedy ja to zrobię? Ale pogodę, słuchajcie, ładną cały czas nadają, więc zdążę. Zrobimy jeszcze ten balkon. Zrobimy go wspólnie. Kupię może też jakieś takie małe, ładne ozdoby na... Może do Action pójdziemy, może jakąś dynkę kupimy, wiecie, żeby położyć, nie? Na przykład na parapet, albo jakieś jelonki, o coś takiego fajnego jesieniarskiego, nie? Żeby zrobić poza wrzosami, żeby tak fajnie go udekorować właśnie po jesiennemu, ale też nie będę wydziwiać, żeby koty mi tego wszystkiego nie popsuły, bo koty lubią szperać, lubią po prostu wszystkiego dotykać, drapać też. O, jak wiecie, co one nam zrobiły z tą trawą na balkonie, boż. Ona jest w opłakanym stanie, jutro wam pokażę. Znaczy jutro, w kolejnym vlogu wam pokażę, ale w opłakanym stanie jest, bo sobie zrobiły tam drapak, a drapak mają w domu, ale no w domu drapią drapak, a na balkonie drapią trawę, więc nie wiem, czy na balkon im nie dam po prostu drapaka. Bo, a zresztą teraz to już po ptakach, bo jest naprawdę podrapana ta trawa. Wyszły mi gołąbki przepyszne. Bardzo dobre. Sama siebie pochwalę. Zostały mi też na jutro, ale jutro no to jemy rybkę, więc sobie je po prostu włożę do lodówki na kolejny dzień, więc mam z głowy gotowanie. Tak mi się chciało gołąbków. A teraz będę robić, tak myślę, łazaneczki. Takie mam ostatnio smaki właśnie. Gołąbki, fasolka, łazanki. Fasolkę po bretońsku też bym zrobiła. Flaki. Matko jedyno. Nie wiem, co tu się podziało, ale cóż się tam podziało. Bo to światło tak. Żegnam się z wami. Trzymajcie się. Buziaczki. Do następnego. Pa, pa.